Dzień dobry, dzień dobry. Witamy po krótkiej przerwie. Jesteśmy na szlaku na Waligórę. To jesteśmy na półmetku Korony Gór Polski. Jest to nasz 14. szczyt z tego cyklu. Dziś rano padało, trochę postraszyło, trochę zanosiło się na burzę, więc przeczekaliśmy to w domu. A no trochę późno, bo godzina za 20 piąta, ale wychodzimy.
Na szlak. Trasa nie jest trudna. Według mapy turystycznej bodajże tam 147 metrów podejścia. Idziemy tą wersją możliwie najkrótszą, ale i też,
Nie,
znaczy no nie, no możliwie najkrótszą z tych, które mają najbardziej łagodne podejście. Najkrótszą byłaby wersja żółtym szlakiem. Tam byłoby pół godziny? Nie, 50 minut, 50 minut podejścia.
50 minut.
No ale najbardziej stromo. My Waligórę sobie obejdziemy dookoła i będziemy wchodzić tak jakby z tyłu na nią. Jadąc tutaj, no widzieliśmy burzę po drodze, trochę popadało, pokropiło, ale póki co wyszło słońce, więc zaryzykowaliśmy, stwierdziliśmy, że jak już tutaj jesteśmy, no to trzeba wejść. Później wracając pokażemy Wam schronisko Andrzejówka. Nawet nie wchodziliśmy do niego jeszcze, więc w tym momencie nie powiemy, jak tam jest. Na zewnątrz wydaje się być dość ciekawie. Jak już zejdziemy, to pewnie poopowiadamy. Nawiasem mówiąc, schodzić będziemy tym właśnie stromym zejściem. Mam nadzieję, że nikt na tyłku nie zleci, ale wszystko przed nami. No to tymczasem patrzymy, jak jest na trasie.
936 metrów według Korony Gór Polski, 934 według mapy turystycznej. Więc zobaczymy, co ujrzymy na tabliczce góry. No jak na razie idzie się bardzo przyjemnie, naprawdę bardzo ładna trasa. Gdzieniegdzie przebijają się między drzewami widoki, ale nie jest tak, że nie ma ich w ogóle. Tym niebieskim szlakiem idzie się bardzo przyjemnie. Prawdopodobnie też jest przystosowany do tego, żeby rowerzyści mogli jeździć. Zobaczymy, kiedy odbijemy na żółty, jak tam dalej to będzie wyglądać. Nie wiem, czy to widzicie, czy to słyszycie, ale roje much na drodze są. Doszliśmy do rozwidlenia szlaków. No, jest mocno pod słońcem, więc nie zobaczycie tego teraz tutaj. Tu jest tak fajnie przygotowane, są tereny jakieś przeciwdeszczowe schrony, ławeczki. Generalnie bardzo fajnie. Ktoś nawet nie tak dawno palił ognisko. I tu właśnie jest rozejście szlaków niebieskiego i żółtego. W tamtą stronę tam jest oznaczenie niebieskiego. Tak naprawdę to nie wiem teraz, czy w tą dróżkę po prawej, czy w tą dróżkę po lewej. Ale tu się wchodzi na ścieżkę, na szlak żółty, na Waligórę. A tu mamy taki surprise. Drzewo na ścieżce. Widocznie już jakiś czas leży, bo jest zrobione wejście. Jak ci się idzie?
Na razie spoko.
A jak tam twoje skrzypeczki? <laughs>
Zmęczyły się już
No popatrz.
<clears throat> pod tą górkę.
Dzień dobry.
I jesteśmy na miejscu.
Trzeci patrz jak ładnie. Waligóra na tył.
No i co, było ciężko?
Szczyt po byku. <laughs> Ale zdobyty.
Dobry. No tak, zdobyty.
Jestem na zdjęciu.
Nie, nawet na filmie.
Każdego szkoda.
Spoko.
Dawaj sobie.
Jak, było ciężko? Chyba nie. No i teraz zaczynamy zejście już z Waligóry. Szlakiem żółtym. Tym takim bardziej stromym. Trzeba patrzeć dobrze pod nózie, żeby tutaj orła nie wywinąć. 147 metrów. Przewyższenia jest w tym miejscu. No i można dostać zadyszki. Wchodząc oczywiście, schodząc to można sobie 4 litery poobijać.
Trochę mniej.
Przy okazji pozdrawiamy Państwa, których spotkaliśmy tutaj na szczycie, którzy gdzieś spod czupla są,
Prężnie działają.
prężnie działają i aktualnie są na szlaku sudeckim czerwonym. No i teraz tutaj mamy takie, że trzeba się mocno pilnować.
Waligórę mamy już za sobą. Z lekkimi przygodami na zejściu. Tak tutaj się prezentuje to miejsce wokół schroniska Andrzejówka. Szkoda, że nie trafiliśmy na jakąś fajniejszą pogodę, ale to też nie jest tak do końca, bo po drodze świeciło słońce, natomiast teraz zaczął padać deszcz, taki lekki. Tak, padać to dużo powiedziane. Tu mamy naszą szlachetną Waligórę, nasz 14. szczyt z Korony Gór Polski zdobyty. A my teraz udajemy się już do samego schroniska na szarlotkę, żeby tradycji stało się zadość.